Jak wstać potem?
Wstać! To będzie łatwo.
Bądź facetem.
Czy mo mogłoby się, mogłoby się to dziać nie koło mojego samochodu?
Okej, okej, okej! Lecę! Czekaj.
Okej. I zaraz jebnie.
Cicho. E, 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 e!
Najpierw trzeba się nauczyć chodzić, potem biegać, potem skakać.
No jak sobie na odwrót.
Jak ja wstanę?
No tak jak ja wstałem, Agata cię podniesie.
Nie pod pachy, bo się boję.
Bo masz spocone?
<laughs>
O, ale się wy...
Małysz, Małysz? Ćwiczymy na Małysza?
Wyprostuj się.
Wygina mi kurwa nogi do tyłu.
Masz nogi pokrzywione, a nie.
Ej, ej, bo spadnie na mnie.
A ja no mój puść.
Ale tą miękką, ale tą miękką częścią ciała.
O, o, dobra, puść, puść!
Fajnie, że opanowałem chodzenie do przodu, ale nie... O nie, skręcanie w miarę, ale siadanie jeszcze nie.
Idziesz do latarni? Ale John, ty jesteś nudny!
Bo się nauczyłem.
Bo się nauczyłeś.
Jeszcze mam problemy z szybkim e, poruszaniem się. Jeszcze kalecki bieg. Ale... Ej, nie męczy cię taki bieg?
Męczy mnie. Nie mam już siły. Po prostu.
Jak wysoko podnosisz, to to ci wyrzuca nogi do góry i biegniesz znacznie szybciej.
Ale łapiesz nogę normalnie?
Bez problemu.
Znaczy końcem nie zniszczysz.
O fuck.
To jest pierwsza dzida, ale w biegu.
Wyszłaś teraz na teren miejski z ograniczeniem do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, pamiętaj o tym.
Już Paula dorobi się małej Paulki czy małego Paulka, to najpierw nauczy go chodzić na Poweriserze.
Jeżeli ja tam wypieprzę się, to, to przecież będzie koniec. Oh my godness.
Odejdź, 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 odejdź!
Ja sobie
Trzeba zawołać kogoś.